Witajcie, moi drodzy słuchacze, na kanale Wymiatacz. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. To jest ostatnia część wyprawy w nieznane. Właśnie doszliśmy do skrzyżowania, skręcamy drogą w lewo, kierujemy się szlakiem końskim. Prosto drogą, którą teraz skręcamy. Będzie lasek sosnowy, średni. To jest ogólna zieloność, wkraczamy w nią. Tak. I tą drogą pójdziemy prosto do skrzyżowania, później w lewo prosto do asfaltu, przez asfalt, dalej szlakiem końskim prosto, taką przesieką leśną, drogą, która powstała po wycięciu lasu. I tam taki lasek rośnie sobie sosnowy młody, po lewej będzie większy lasek sosnowy. Potem dojdziemy do lasu bukowego. Skręcimy w lewo, pójdziemy trochę prosto, skręcimy w prawo, wszystko przez las bukowy. Będziemy się przedzierać i zmierzamy później do mojej pustelni. Tak. Więc to jest ostatnia część wyprawy w nieznane. Tak. Komary nas bardzo gryzą. Tak. Jak to komary. Ptaszki cudownie ćwierkają, daję ptaszki. To były ptaszki, za chwilę będzie odliczanko, więc żegnam się z wami. Dzisiaj 4 filmiki będą wrzucone. Taki krótki maratonik wyprawy w nieznane. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cześć papaczki, koniec, 3, 2, 1, koniec, cześć pa.